Co ze sobą zrobić, kiedy nie ma co ze sobą zrobić? Cześć kochani. W dzisiejszym odcinku chciałbym troszeczkę poopowiadać o, o tym, co się u mnie dzieje i zamiast historii opowiedzieć coś, co czuję dzisiaj, czyli taką historię, która dzieje się w, w czasie rzeczywistym, dlatego że od, nagrywam ten odcinek dosyć późno, bo jest godzina szesnasta trzydzieści, a zawsze w niedzielę te odcinki pojawiały się już w miarę wcześnie. Natomiast mam chyba taki tydzień, w którym nie wiem, dokąd pójść. W sensie na, pe- na pewno tak macie. Myślę, że, że to jest takie normalne, naturalne uczucie, e, kiedy po prostu dochodzisz do jakiejś takiej granicy i, i nie wiesz, co dalej. E, próbujesz coś robić, mo- może to średnio wychodzi, może nie czujesz, e, że chcesz to robić, albo, albo po prostu pojawia się jakaś taka zwyczajna wątpliwość. E, to jest całkowicie naturalne i, i za jakikolwiek projekt się nie wziąłem, to zawsze dochodził, dochodziło do, do takiego momentu, w którym po prostu nie wiedziałem, w którą stronę zrobić krok, czy się wycofać. I często y, było to y, o tyle trudne, że po prostu nie robiłem nic i, i, i to jakby umierało śmiercią naturalną. Y, I teraz pytanie, no bo no, no co można z tym zrobić? No nie wiesz, jakby masz moment, w którym stoisz nad, nad jakąś przepaścią yy, i nie wiesz. A teraz szczególnie tak jest, tak mi się wydaje, dlatego że yy, w, w ramach jakby tej epidemii, która się dzieje w Europie, w Polsce, na świecie, yy, wszyscy siedzimy w domach yy, i nie wiem, czy wy też tak macie, ale yy, nie wiecie, co ze sobą zrobić inaczej. Ja nie wiem, co ze sobą zrobić. I jak spożytkować czas, którego jest tak, tak dużo w nadmiarze, bo zawsze rzeczy, które lubiłem, lubiłem robić tak na co dzień, to, to były rzeczy, które, które po prostu robiłem gdzieś na zewnątrz. Nigdy nie lubiłem nadmiernie i zbyt długo siedzieć w domu, dlatego że, że wtedy zaczynałem zbyt analizować rzeczywistość i, i to nigdy nie prowadziło do działania, tylko do zaprzeczenia możliwości działania i sensowności tego działania. A morał z tego jest taki, że tak naprawdę właśnie chodzi o to działanie, nie? W momencie, w którym e, nic nie robisz, trzeba się wziąć do roboty. E, więc jak najmniej myśleć i jak najwięcej działać, tak mi się wydaje. E, a wracając do tego, o czym zacząłem dzisiaj, e, że jest to taki, taki moment, w którym jakby ciężko mi się było zebrać. Przez to, że siedziałem od kilku dni w domu, tak bardzo się rozleniwiłem i tak bardzo się zamknąłem w swoim jakimś tam myśleniu o tym, jak spożytkować ten czas, że w ogóle jakby zniknęła mi jakakolwiek wena, żeby cokolwiek nagrać, cokolwiek powiedzieć, w ogóle żeby się ruszyć z domu, to jest straszne, ale jak siadasz i odpalasz kompa, to, to znika ci rzeczywistość. Wydaje mi się, że kiedyś, kiedyś takim syndromem właśnie była telewizja. Mówiło się o tym, no okej, telewizja ogłupia, wszyscy siedzimy i siedzimy przed tym telewizorem i, i to donikąd nas nie prowadzi. A mam wrażenie, że dzisiaj takim medium właśnie stał się internet, że pomimo, że ilość treści, które tam są, wcale nie powoduje to, że my się rozwijamy siedząc w internecie, tylko e, możemy to też pożytkować na jakieś pierdoły, takie dyrdymały, które są w ogóle, e, w ogóle bez sensu. E, i, i się zakopujemy w tym, e, tracąc e, w ogóle e, jak, jakąś nadzieję na to, że e, działanie i zrobienie czegokolwiek e, jest e, słuszne. Więc y, przyjechałem po szesnastej, żeby nagrać ten odcinek, pomimo że nie mam, nie miałem co, co powiedzieć i nie miałem e, w ogóle dużej ochoty, żeby to robić, bo, bo to zasiedzenie i, e, i bycie w domu po prostu nic nie robiąc jest tak, chciałem powiedzieć przyjemne, ale ono nawet nie jest przyjemne, to jest takie po prostu ab- abstrakcyjne, yy, że wydaje się, że okej, odpoczywasz, albo jest dwa tygodnie, czy tam yy, miesiąc, czy tydzień, abstrahując już od tego, jak długo siedzisz w domu, yy, to wydaje się, że to, to może zrobić dobrze, yy, ale paradoksalnie wybija to z jakiegoś trybu i bardzo zniechęca do działania. Więc odpowiadając na pytanie, co zrobić, kiedy nie wiadomo, co zrobić. I też mówię o takich e, momentach w życiu po prostu, że czasem jakby coś ci nie siądzie e, i nie wiadomo, w jaki sposób spożytkować energię.
No, no ja tak mam, wielokrotnie tak miałem. E, I wiele projektów też e, zaniedbałem bardzo przez to, że właśnie znalazłem się w takim punkcie i, i na takim rozdrożu e, i tak długo zastanawiając się nad tym, w którą stronę pójść albo co zmienić, że po prostu większość projektów umie, umarła śmiercią naturalną, dlatego że e, przez zbyt długi czas nie była karmiona moim działaniem. E, może, może to brzmi jakoś tak na nadwymiar filozoficznie, ale to jest bardzo proste. I teraz nie wiem, czy znalazłem jedyny, najlepszy sposób na to, co zrobić w takim momencie. Natomiast yy, tym razem postanowiłem zrobić coś innego niż zwykle. Nie wiem, czy to jest słuszne, nie wiem, czy chcę was do tego zachęcić, natomiast opowiadam o, o własnym doświadczeniu. Po prostu, żeby się ruszyć, ruszyć tyłek e, z kanapy, z łóżka, z krzesła, z czegokolwiek, gdzie tam siedzicie, mm, i po prostu zacząć działać. I być może to w ogóle nie jest dla was problem, żeby to robić i, i macie nadmiar właśnie działania. Natomiast y, ja to chyba nagrywam bardzo mocno też do siebie, y, żeby po prostu się nie poddawać i, i w tych słabszych momentach y, jednak ruszyć, nawet jeżeli to będzie słabsze jakościowo, y, nawet jeżeli to będzie takie trochę pogmatwane, y, to warto po prostu się spiąć i, y, i to zrobić. Możemy to określić jakimś rodzajem dyscypliny, możemy to określić jakimś rodzajem systematyczności, nazwijcie to jak chcecie. Ale to jest całkowicie naturalne, że, że występuje coś takiego jak zwątpienie i niechęć. I to jest ten czas testu. Testu jakiejś osobowości naszej, w sensie jakiejś, no osobowości po prostu, si- siły charakteru, mm, a także w, w pewien sposób jest jakąś taką um, wymiarem y, pewnego, mm, pewnej chęci, wiary w siebie y, i, i zawziętości, nie? Jakby walki trochę, chociaż to może źle brzmi, z samym sobą i, yy, i z tą swoją niechęcią, czy, czy ze swoim zwątpieniem, po prostu z kwestią nauczenia się, przechodzenia przez te gorsze momenty. Mm, tak myślę dzisiaj. Dlatego to nagrywam i jakby właśnie to, że to nagrywam, jest moim takim, mm, moją próbą e, zawalczenia samemu ze sobą i wybrania odpowiedniej drogi. No jakoś brzmi to jakby, brzmi to bardzo ciężko, ja wiem, ale chodzi mi o te rozdroże, o którym mówiłem, nie? Że, że czasem po prostu nie wiadomo, w którą stronę pójść, ale nie można jakby zostać na tym rozdrożu, tylko trzeba po prostu pójść, nie? Ewentualnie potem, potem się wrócić z tej drogi, którą się w, w, wybrało i pójść tą drugą, ale najgorszy jest ten taki paraliż. E, paraliż e, niewiedzy, co dalej. I powiem wam, że ciężko kiedykolwiek mieć taką wiedzę. Jakby, no, życie jest chyba na tyle nieobliczalne i niezgłębione, że zawsze trzeba w pewien sposób ryzykować i podejmować jakieś działanie, nie wiedząc, czy ono jest słuszne i czy się opłaci. Po prostu trzeba zacząć coś robić. I to jest chyba morał po prostu. Jakby nie wiem, czy mam coś więcej do powiedzenia, bo ten filmik jakby no jest takim, ten filmik, podcast, w zależności od tego, gdzie, gdzie tego słuchacie, jest po prostu takim yy, automotywatorem, jeżeli tak <laughs> można powiedzieć. Yy, więc no, no tyle. Ruszmy do działania. I ja teraz sam do siebie mówię yy, przede wszystkim, żebym, żebym właśnie ruszył do działania. A jeżeli wy oglądacie ten filmik i słuchacie tego podcastu, to znaczy, że, że zrobiłem to. I tyle. I to jest cały morał. Idźmy i działajmy. I nie siedźmy przed komputerem na YouTubie, na Facebooku, nie siedźmy przed telewizorem, nie czytajmy wszystkich newsów, które napływają z okolic całego świata, bo się zakopujemy sami w sobie. Ja się zakopuję sam w sobie. E, I to powoduje, że chce mi się coraz mniej mm, i nie mam chęci do, do jakiegokolwiek działania. I wszystko wydaje mi się bezsensowne, że nawet jeżeli sobie myślę o tym, że coś bym zrobił, to, to, to wydaje mi się to tak abstrakcyjnie pozbawione sensu, że nawet nie warto próbować. A warto. Warto. To jest dziesiąty odcinek i jak się śmiesznie składa, jakby on jest naj, najwięcej trudności chyba mi sprawił. A może nie sam odcinek, tylko zebranie się do tego odcinka i, i, i jakby uwierzenie w to. W, jakby wydobycie z siebie nadziei. Jakkolwiek to brzmi. Dobrze. Cóż, jakby to by było chyba na tyle, nie ma wam więcej nic do powiedzenia, chociaż mógłbym sobie z wami jeszcze porozmawiać. W każdym razie Dziękuję wam za wysłuchanie. Jeżeli macie wolny czas i nie wiecie, co z nim zrobić, to zróbcie coś, co zawsze chcieliście zrobić. I nawet jeżeli jesteście przekonani, że wam to nie wyjdzie, albo że jesteście w czymś słabi, to po prostu to zróbcie. To jest bardzo dobry moment, żeby się zmusić do, do zrobienia czegoś. Chociaż myślę, że część z was, która tego słucha, ma dobrą e, samodyscyplinę i, i treść tego odcinka w ogóle do was nie trafi, ale spoko. E, bo przyjdzie taki moment, że też będzie wam ciężej, więc bez sensu, że to powiedziałem. No ale tak będzie. W każdym razie dziękuję wam bardzo za uwagę. Yy, I myślę, że to wszystko się zmieni, nawet jeżeli jesteście w tym momencie w dołku, yy, to za chwilę będziecie na górce. Jeżeli uważacie, że to jest dobra, to co powiedziałem jest prawdą, no bo, bo, bo wydaje mi się, że właśnie tutaj prawdy szukamy i też to, że o tym powiedziałem, uważam, że jakby nie będę tutaj w żaden sposób ściemniał i wymyślał jakichś tematów. Eee, tylko po prostu powiem o tym, że, że ja też mam słabszy moment, no, no bo to jest prawdziwe, po prostu. Więc e, jeżeli uważacie, że e, wnioski i to, co powiedziałem, jest prawdziwe, no to wiadomo, możecie to gdzieś tam puścić dalej, bo, bo fajnie, e, fajnie jakby e, inni też mieli do tego dostęp. E, no i tyle. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądnięcie. Subujcie, udostępniajcie. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia za tydzień w odcinku jedenastym. To już jedenaście tygodni. Niebywałe, co? Dobra. Cześć! Koniec.